Hej, siema wszystkim, tu Kamruz. Witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Mount and Blade Warband. A więc tak, nasz zamek jest pod oblężeniem, znowu i znowu i znowu, a naszą taktyką jest... jest łapanie pojedynczych lordów oraz wybijanie ich do dna. Jesteśmy szybsi od nich. Spróbujmy wyłapać ich pojedynczo. Udało się. Dobra, e, tego czy tego, tego łapiąc będziemy bliżej zamku. Kim jesteś, mów szybko, albo odetnę ci język. Bla, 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 bla. Nie chcę rozlewu krwi, może coś się zmieni. Podaj się lub gin. Dobrze, dwieście trzydzieści do dziewięćdziesiąt jeden. Eee, rozkaz swojemu działu atakować bez ciebie. Czy nie mam w ogóle tutaj możliwości wyboru taktyki żadnej? Trochę szkoda. No ale dobra. Poprowadź swoich żołnierzy, czyli chyba jak jest poprowadź swoich żołnierzy, to mają rozkaz do ataku, więc szybko, szybko niech się gra odetnie. Za mną. Dobra. Zgrupować, utrzymać pozycję. Zgrupować szyk dwa razy. Mamy mało strzelców, więc nie chce mi się ich rozstawiać. Oni będą najeżdżać z góry, trochę szkoda. Hopa, strzelać bez rozkazu. Dobra. Zlikwidujmy tego dziada. Jest wysoki rangą. Nie mam celności. O, jest! Bum! Zabity. Dobra. Myślę, że odblokowali, e, zblokowaliśmy ich atak wystarczająco dobrze. Właściwie prawie bez strat. Teraz skupmy się, żeby ich wyrżnąć. Postrzelajmy parę hotshotów. Tutaj nie mam jak się obrócić. Boże, ale głośno jest strasznie. Przyciszę trochę te wszystkie dźwięki. No i ochwel. Mam nadzieję, że się odblokujemy w końcu. I bum, walczymy. Standardowa strata paru jednostek będzie. Wow, trafiłem swoje. Fuck. Myślałem, że to jest przeciwnik. Dlatego, że nie mamy strasznie wymieszane wojska. Jednostki mi się pieprzą. Dobra. Ubijmy tutaj wszystkich. To są jacyś wieśniacy. A to morderstwo reszty nie będzie żadnym problemem. Au. Myślę, że nawet nie muszę rozdać rozkazu powrotu. Bo przeciwko wieśniakom nie trzeba się niczego bać. Dobra. Jeźdźców ubiliśmy. Tu jest jeszcze jeden. Przyblokujmy go. Nie udało się. Opa. No i sami wieśniacy wymieszani z dwójkami. Można się po prostu przebić. Won od mojego rycerza dzielnego, odważnego. Nie chcę tracić jednostek. Bo jednak ciężko z rekrutacją, póki nie wybudujemy baraków.
Stety, niestety. Więc musimy stawiać na jakość jednostek, nie tracąc na jej ilości. Z tego co widziałem, umarły mi chyba tylko dwie jednostki, auć. Zakończmy tą walkę jak najszybciej. Wiktoria. Ciekawe, czy udało nam się złapać e, tego ich generała. Musimy jak najbardziej osłabić państwo Kirgitów. Straciliśmy dwie piąteczki. Tak, zostajesz moim mięsem, ty kurwo. A że mamy wybudowaną już wieżę więzienną. Nie ma w takim razie problemu. Weźmiemy to, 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 się sprzeda, resztę niech sobie wezmą nasi. Dziwne strzałeczki, dobra, szybko do Skotlandu. Co się dzieje? Wypierdalaj. Dobra. Na pewno złapiemy jego. Znaczy garnizon, garnizon. Eee... Na pewno schowamy jego do więzienia. Co nie wiem, po co mam trzymać te pojedyncze jednostki. Jak w przypadku... Jeremus jest ranny, nie możemy walczyć. Ej, Jeremus, spadaj na dół. Nie przestawiłem go. Mhm. Marida też damy. Florisa w sumie też. Jest dobrym wojakiem. Ale jakby nie patrzeć, on szkoli nam jednostki, więc nie chcemy, żeby był ranny. I piąteczka. Mm, tu gdzieś był Marnit chyba. Tu gdzieś się Marnit schował. Jest. Dajmy go na sam dół. Nie będziemy ich wystawiać, przynajmniej póki nie będziemy mieli full ekwipunku w ich przypadku ze zbrojowni. A właśnie, może dlatego... Co jest? Odetnij się gro. Cóż, chwilowo musimy odcinać... Gro. Gro. Gro, gro, gro. Chwilowo musimy odpierać te ataki. No gdyż stety, niestety. Nie mam zbytnio możliwości manewru. Dobra. E, zbrojownia. Nic nie zostało tutaj zachowane. Dobra. Mm, pani ten, minister. E, coś chciałem? Złożyć pobór. Już mamy maksymalny pobór. Zaczekaj przez jakiś czas. Więc czekamy. Oni sobie darowali oblężenie. No jak nasi się podleczą. Swadia wypowiada wojnę. Bardzo mnie to cieszy. Mniejsza szansa, że nas zaatakują. Dobra. Jest noc. Od góry raczej nas nikt nie zajdzie. Jeremus jeszcze się leczy. Dobra.
W takim przypadku pod oblężeniem dalej jesteśmy dalej, więc nie mogę przyjść tutaj. E, odejść, niestety. Zaczekajmy. Jeśli oblężenie skończy, nie jest już pod oblężeniem, zajebiście. Poszedłbym szybko. Najchętniej bym poszedł do Nordów. Wow, znowu odzyskali miasta, super. Sładia mam przejebane. Szkoda, że Kiergici nie mają tak jak Sładia. Mm. W sumie mamy wojnę z Nordami, więc to nie jest dobre podejście. Dobra. O! Szczerze pomógłbym bandytom. W sumie nie. Niech tutaj go wybiją. Udało się. Czy on ma coś ciekawego? Ma C sześć. Czy mają jakieś ciekawe wojsko? Mają. Złapmy tego dziada. Ma bardzo dużo jednostek. Dobra. Czego chcesz podać Lublin? Zajebiście. Zaatakuj wroga. Nasze wojsko dużo lepsze jest od tych bandytów, a dzięki temu będziemy mogli zebrać dużo wojska. To żebyśmy mogli, gdybyśmy mieli mniej jednostek. Dobra, weźmiemy kogo się wlezie i wsadzimy ich do garnizonu. Za mną, utrzymać tę pozycję. Zobaczcie, Boże, oni już tutaj są. Dobra, pieprzy to. Strzelać bez rozkazu. Niech ich konnica podejdzie do nas. Dużo nie zdziała. Dobra, myślę, że można już iść do ataku. Strzelać bez rozkazu, do ataku. Okej. Grunt, że się na początku zgrupowaliśmy. Ich wybić nie będzie problem. Jest ich sto pięćdziesiąt. Ale ich jednostki są dużo, dużo, dużo słabsze od naszych. A wojsko, które zdobędziemy, będzie bardzo opłacalne. Bo wszystkie te słabsze jednostki wsadzimy do garnizonu, które się będą szkolić. Więc zdecydowany urw, że tak powiem. Wow! Ale byś się wpierdzielił pod strzałę. Mamy całkiem sporo konnicy w sumie. Jak tak patrzę. Dobra. Pobojowisko jest całkiem przyjemne. Skierujmy się tam, gdzie jest dużo jednostek wroga, na małą ilość przeciwnie naszych sojuszników. Obróć się. A! Zdjęty. Dobra. Duża, duża e, posiłki przeciwnika właśnie nadchodzą. Więc kierujmy się w to miejsce.
Żeby ich trochę przystopować. Na razie nikt tam nie umarł, co mnie cieszy. Bardzo. Myślę, że latanie po tych bandytach, jak już wspominałem w poprzednim odcinku, jest bardzo spoko opcją, gdyż możemy wypchać sobie garnizon. I dzięki temu będziemy mogli w końcu podróżować. Bez obawy większej, mniejszej o atak. Dobra. Wróćmy się tutaj, bo jest nieuczciwa walka, powiedzmy. Mhm. Bum. Przeciwnicy mają aż trzystu niewolników. Niestety co najwyżej weźmiemy trzydziestu. Mimo tego zawsze coś. O, ktoś tam zginął. C piąteczka. Trochę w sumie szkoda. Piąteczki są wartościowe. No Lochwell. Odsunąć się, nic nie widzę. Dobra. Chyba wojsko przeciwnika już jest rozwalone. Na strzępy. Tak, też dobitki zostały. Ogólnie umarło mi dwóch... Dwóch wojaków. W tym jedna jest dwójeczką, więc nawet mi ich nie, nie, nie żal. No a teraz po prostu powybijać niedobitków. Jeden uciekł nawet. Hm. Tchórz! Nie ma krwi walki. Dobra. Trzech zabito jednak. O Boże, szósteczka. Mm. To jeszcze nie koniec. Zaatakuj wroga. Pff, okej, jedenastu. Po prostu zaatakujmy ich tak. To my zrobimy wbite. Przy okazji przyblokuję większość tych wojowników. Dobra. Jeden nasz ucieka, ale nasza konica na szczęście go dorwie. Nie mogę się ruszyć, pomocy! Ale tego w sumie mogę ubić. Jeden tutaj lata gdzieś, nigdzie nie widzę. To wygląda jak zabawa w kotka i myszka. Odblokujcie mnie, błagam. Spieprzaj, koniu. Masz, headshota. Fuck yeah! Zwaliłem konia. Dobra. Walka stratna nie była, na pewno była dużo bardziej opłacalna. A dlaczego? Gdyż mamy, o mój Boże, szósteczkę, piąteczkę, szósteczkę, piąteczkę, dużo piąteczek. Więc moi drodzy, piąteczka, mogę powiedzieć. Strzelczy wyborowy. Oj, mam nad siódemeczkę, bardzo, bardzo opłacalne. Teraz weźmiemy sobie, wymaksujemy wszystko. E, łowca głów chyba nie. Swordsman. Mercenary Swordsman.
Pytanie, jakim, na jakim byli oni poziomie? Pewnie mniejszym niż ci. Chyba na poziomie trójki. Mhm. Więc sobie zwerbujemy wszystkich. Trójeczki wstawimy do zamku. Co możemy z nimi latać? Boli mnie to. Stepu, niewolnicy. Trójcz-, trójeczki. Dobra, i Swordsmeni byli bodajże na poziomie trójeczki. Rodacki nowicjusz. Jest jakiś nowicjusz może nordycki? Nordyckiego nie ma. Jest nordycki rolnik. Weźmiemy jeszcze nordyckiego rolnika. Nordycki berserker również. Nordowie for the win. I w sumie nie ma już miejsca. Więc idealnie. Teraz rozstawimy tylko tierowo. O, siódemka oczywiście na samą górę. Saranicki Haszan. Wygląda przekozacko. Muszę powiedzieć. Szczęśliwym, że posiadam kolejną siódemeczkę. Siódemeczka jest na wagę złota. Mhm. Piąteczkę trochę wyżej. O, akurat mam jeszcze jedną piąteczkę. Podlewelowało nam się. Czwóreczki są ustawione na dobrych pozycjach. O, styka. Styka. Niestety nie mogę nic więcej wziąć. Niech sobie wezmą towarzysze co chcą. Oddział do awansu gotowy. Mhm. Nordycki berserker. Mhm. Dobra, damy trochę wyżej. Hoppa, nordycki rolnik, oczywiście jako Huskar. O, czemu jest taka cisza? Czemu nie ma piosenek, nut, czegokolwiek? Dobra. Z chęcią bym zaatakował większą ilość, porekrutował, tylko goddammit. Kogo oni atakują? Dobra, tutaj myślę, że darujemy sobie. Mhm. To wszystko. Chodźmy szybko splądrować wioskę. E, nie, odrzuć ofertę. Jebcie się, nie oddam wam wojska. Chwileczkę, kto to jest? To jest baron współpracujący z kimś tam. Lazelit. Lazelit, przyjacielu. On miał chyba gorsze stosunki w pewnej rozmowie ze mną. Słyszałem, że wódz e, zdenerwowany Karolem walczył z tobą i przegrał. Życzę ci radości ze zwycięstwa. Okej. W sumie mogę dać mu trochę wojska. Ciekawe, czy się polepszą stosunki. Jeżeli dam mu, nie wiem, jakąś... I trójeczkę dajmy mu. Hmm, chyba się nic nie zmieniło. Dobra. Splądrujmy wioskę dla hajsu. Nie, wszystko jest splądrowane. To chodźmy do miasta pod oblężeniem. O panie. Ludzka Republika z kimś zawarli pokój. O mój Boże.
Pod oblężeniem znowu, serio. Już, spieprzać, won! Ty suczo. Jesteśmy ranni? Czy możemy walczyć? Możemy walczyć. Zrobimy sobie piąteczki przez trening. Huskar, dobra. A mój Boże, dobra. Nie ma sensu. Trzeba go gonić, gonić, zabić, zaatakować pięknie. Znów się spotkamy, bla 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 bla. Gini! Pojedyncze wybijanie niestety. Na tym się musimy skupić. Nie mamy innej opcji, mamy wojnę ze wszystkimi. Musimy wybijać pojedynczo. Normalnie bym podbił normalny jeden zamek, gdybym miał tylko z Kirgitami wojnę. Ale no cóż, mamy wojnę ze wszystkimi. Strzelać bez rozkazu, utrzymać tę pozycję, zgrupować szyk, zgrupować szyk. Oni są na konnicy, zresztą widać jak zapieprzają. Dobra, ostrzał z daleka. Pał. Pał, strzelać bez rozkazu. Zgrupować się. Ten widać jest wysoki. Opa. No, on ma lepszą armię od poprzednika swojego. Dobra. Więc wystrzelajmy jednostki, ale mi zaczął klatkować. Skupienie jednostek... Nie! Trafiłem swojego w głowę? Wow. Na szczęście został ogłuszony. Chciałbym przejść, panowie. Chciałbym przejść. Bo jednak nie widzę, co się tutaj dzieje. Dobra. Główna siła została ich już rozpiętnowana. Teraz właściwie zostali tylko ci niżsi rangą. Na szczęście jest ich mało. Czyżby jakieś posiłki? Kim jesteś? Jesteś konnicą, więc na pewno was ubiję, zanim dotrzecie do naszych. Okej. Pum. Na szczęście dzięki naszemu opancerzeniu i konnicy, którą zrekrutowaliśmy wcześniej, ci łucznicy nie są żadnym problemem. No a teraz trójeczki, dwójeczki, jedyneczki. Dobra. On chyba rzucał kamieniami nawet, to był wieśniak. O, ten jest trochę wyższy rangą. Pozbądźmy się go. O, uciekasz, jaka szkoda. Zajdźmy zajdę ich trochę od tylca, żeby nie było opcji, żeby ktoś uciekł. Nie wiem, na jakiej zasadzie działa ucieczka e, lordów. To jest procentowa szansa. Łucznicą mi wzrosło, fajnie. Straciliśmy chyba trzy jednostki, jeżeli się nie mylę. No trudno. Liczmy na to, że jeden sobie niedługo dostanie level. Według tego, co pamiętam, będzie kolejny level chirurgii. Już siódmy. Sobie kupienie książki dla niego, która zwiększa chirurgię, byłoby zajebistym pomysłem. Czterech zabito. O, szósteczka. O, dwie szósteczki. Zda uciec, kuźwa. Pojmijmy tego kanału. Co nie wiem na cholerę, ja ich wszystkich pojmuję. Przejrzyj łupy. Bierzcie co chcecie.
Otrzymujemy jakiś level. Dobra. Trójeczka. W sumie będę łapać tylko tych wysoko postawionych, że tak powiem, levelowych ludzi. Może będą się chcieli dołączyć. Super. Zrekrutowaliśmy piąteczkę. Więc jest spoko. Wróćmy tutaj, póki jest po oblężenie. Hopa. Poczekajmy sobie chwilę. Nie jest już pod oblężeniem, zajebiście. E, nie mam żarcia, to jest ten problem. Szybko po, e, zwiększymy ilość. Kup zapasy od chłopów. Wow. Czy oni nic nie produkują? Przyjdź do centrum wioski. Pogadajmy może. Żeby zwiększyło się jakaś rola czy coś. Hopa, hopa. Siema wieśniaku. Sołtys. Eee, tu w okolicy oddziału nieprzyjaciela. Chcecie prosić o wzniecenie wielkiego pożaru na obrzeżach wioski? O co chodzi? Eee, nie mamy zbytnio jak ulepszyć tej wioski. Nie wiem, czy dlatego, że nas nie lubią, bo wcześniej plądrowaliśmy. Może jak pogadamy z minis- ministrem, to się trochę zmieni. Chyba minister albo skarbnik miał jakiś wpływ na to. Minister? Nie. Mm. Dobra. Zamek Nalak. Nie, to nie to. Nie mam pojęcia. Spójrzmy na zbrojownię, nic nie zostało wyprodukowane, szkoda. Dobra. Definitywnie nie jest już pod oblężeniem ten zamek. Eee... Chyba do Ichimiuru musimy szybko pojechać. Kupić jakieś zapasy. Bo inaczej będzie problem. O, może go złapiemy przy okazji. Damy radę? Zdążymy? Znowu się spotykamy. No. Podaj się lub giń. Niestety, niestety. Ale będziemy was wybijać co do nogi. Aż w końcu podbijemy wasz zamek, a następnie miasto. Ludziki, nasze plany są takie, że podbijamy zamek, a następnie podbijamy miasto. Takie są me plany. Tak mam zamiar zrobić. Zadałem obrażenia koniowi, zajebiście.
Do ataku. Trochę za, póź- e, za późno wydałem ten rozkaz, ale już trudno. Wow, to jest C siedem. To była C siedem. Dobra. Ubiliśmy najsilniejszą jednostkę. Bardzo dobrze. A, tak trafię swojego. Dam sobie spokój. V. Wow, ten jest wytrzymały. Trzy ciosy wytrzymał. To znaczy, że tego przeciwnika musimy się bać. Już nie. Ja powybijam te jednostki. Ta walka jest dość szybka. Chyba czas bitwy zależy też od tego, czy przeciwnik ucieknie, czy nie. Mogę się mylić, ale tak z własnych obserwacji. Strzelam. Dlatego postarajmy się ich wybić jak najszybciej. Cieszy mnie to, że Kirgici mają strasznie dużo tych słabych jednostek. Patrzcie, teraz lecą sami wieśniacy. Walka z nimi chociaż nie będzie ciężka. Przynajmniej póki... Ogólnie gra jest łatwa na ten moment, póki nie przyleci jakaś kampania wojskowa. Dobra, plan musimy sobie zrobić potem, jak już uzupełnimy zapasy. Hajsu mamy dużo, jeśli chodzi o zapas, więc myślę, że dobrym pomysłem będzie pozbyć się na pięćdziesiąt najsłabszych jednostek, zaatakować jakichś bandytów, wygrać bitwę oraz zwerbować wszystkich do obrony zamku. Po prostu, żeby chociażby byli ludzie, nie? Żeby co chwila nam nie robili oblężenia, gdy zamek jest pusty. Taki jest plan, już miał być w poprzednim odcinku. No ale cóż. Jednego zraniono, zdołał uciec, szlak. Dobra, przejrzyj łupy. Bierzcie co chcecie. Bierz co chcesz. Dobra. Spróbuj uciec, oczywiście mnie zapali. Mam zbyt dużą armię, żebyśmy się prześli-, prześlizgnęli. Mhm. Dobra. Wow. Obrońmy się. Pamiętaj, Kamruz, odsłonią się, bijesz. Hopa, no. Hopa. Zadaję całkiem dużo obrażeń z broni drzewcowej poprzez ulepszenie walki nią. Hopa. Jeżeli zblokują, blokuj. Już tyle razy z nimi walczyłeś, że się przyzwyczaiłeś. Pięknie. Opa. Blok w ostatniej chwili. Aha. Po obronie są bezsilni. Wow. Dostałem zero obrażeń. Ciekawe, czy pod sobą mam ten swój armor zwykły, czy nie. Z tego co mam jakieś szmaty, ale wytrzymałość mam jakbym... No nie wiem. Ten się tutaj zaciął standardowo. No chodź. No.
Bum. Wow. Skopa! Fuck yeah. I jeszcze raz. I jeszcze raz. Zakopiemy ciebie, szmaciarzu, jeżeli nie dasz rady. A i zakopmy go. <laughs> Frajer, giń! Szmato! Pieprzona! W dupę! Giń! Kuta! Siarzu! Zakopię ci ten głupi, pieprzony ryj. <laughs> Fuck yeah. Odjedź rynek towarami. Sprzedamy to i to. Wow, oni nie mają nic do żarcia. Ale wiocha. Suszone mięso, więc możemy kupić. Kurczak. Kurczak może być chyba nieświeży. Wow, trzeba będzie splądrować jakąś wioskę. Masakra. Zobaczmy coś w tawernie, bo why not? Pośrednik okupów. Coś mamy na sprzedaż? Żadnych skompanów nie jest do tego. Dobra. Chujowo strasznie. Zniszcz kryjówkę rozbójników. No trudno. Eee, wracaj do szeregu. Nie obchodzi mnie to. Splądruj, spal wioskę. Pytanie, czy ktoś nas zaatakuje, aby nie. Ale potrzebuję mieć żarcie. Kurwa. Nie, nie plądruj. Nie. O, nie można zostawić tego zamku na sekundę. Już, jazda, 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 jazda. Gościu, czterdzieści cztery wojska. Sukin syn. O, zawali pokój, to mi się nie podoba. Podaj się lub giń. Ech. Musimy zostawić trochę w garnizonie. Nawet nie mogę doplądrować wioski. Stój, strzelaj bez rozkazu, zgrupować, zgrupować. Powiedziałem za mną. Za mną i stój. Ona bardzo mało wojska, już widać, że jest tylko paru konniczych. No ale mimo tego. Wyjdę trochę naprzód, bo oni mi obrażeń nie zadają. Strzelb rozkazu, jeszcze raz wyślę. O, jakiegoś konia ubiłem, dobra. O! Wow, ten jest silny. Tego musimy ubić, tego musimy ubić! Giń! Dobra, zdjęty w sekundę. Czy to jest ich generał? Nie. To jest jakiś rycerz, więc zabijemy. Hopa, trafienie w głowę. Sukinsyn przeżył. Wow, te, te trafienia w głowę w sumie nie zabijają go.
Okej. Dobra, do ataku. Nie ma co się patyczkować. Swadiański pikinier? Chwila. Skąd on miał wojska swadiańskie? Przecież to jest Kiergic. Dziwne. Kirgici muszą być naprawdę mocno osłabieni, skoro wynajmują inne jednostki. No cześć, co tam u ciebie, H siedem? Hop. Wow, nie wyłączyłem Steama, brawo dla mnie. Ktoś spieprza? Nie, dopiero biegną. Bez strat, no ciężko straty przy takiej przewadze. Bij, zabij! Ciebie zetnę. Hej, hopa! Brawo dla mnie. Zblokował. Dobra. Wyłączę szybko Steama. A właściwie jest czas, żeby zakończyć ten odcinek, więc dziękuję wszystkim za uwagę. Zobaczmy tylko, czy udało się nam złapać tego sukinkota. Zdołał uciec, kutasiarz. Dobra, przejrzyj łupy. Meh. Strapmy trochę woja. To, co powiedziałem. Co? Kto się jest spustoszenie? Kto? Kto ma czelność? Wy! Już, wypierdalać. Dobra. Dziękuję wszystkim za uwagę. W kolejnym odcinku oczywiście będziemy walczyli z tymi dwoma przydupasami. Walk nigdy się nie skończy. Czas, no ale cóż. Następnie potem schowamy po pięćdziesiąt woja do tego zamku. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa.